Ten odcinek musi mieć co najmniej 5 milionów wyświetleń. A dlaczego?
Czołówka.
4 miliony wyświetleń Havarda Ruglanda, czyli norweskiego zawodnika teraz już futbolu amerykańskiego.
NFL. Młody chłopak wybił się na YouTubie swoimi nieprzeciętnymi umiejętnościami. No i na swoich filmach w tym właśnie serwisie wcześniej wspomnianym YouTube
YouTube.
zdobył sympatię jednego z amerykańskich klubów i dostał profesjonalny kontrakt sportowy.
Havard Rugland dostał angaż w jednym z klubów, który nazywa się?
Detroit Lions.
Tak jest. A dlaczego dostał angaż w tym klubie? Ponieważ Jason Hanson, czyli gracz, który grał 21 sezonów w tym klubie, odszedł na emeryturę.
Emeryt. Tak jest.
Retired.
Tak jest.
To w zasadzie jest opóźniony, powiedziałem teraz. To nie jest emerytura. To jest retirement.
Retirement, tak, retirement, przeczytaj taki.
Tak. Jason Hanson, 21 sezonów zagrał w klubie, w końcu poszedł na emeryturę i zrobiło się miejsce, żeby jakiś zawodnik w nie wkroczył. Warto też zaznaczyć, że wcześniej, w poprzednim sezonie on dostał propozycję od New York Jets, ale wtedy doznał kontuzji i niestety nie udało mu się zrobić kariery. No ale ten jego filmik był na tyle potężny, że zaprosił go zupełnie inny zespół na konsultację i jak się okazuje teraz będzie również grał od przyszłego sezonu. No.
YouTube jest niesamowitym miejscem. Miejscem, w którym można doskonale się wybić i mówimy to my. Ludzie, którzy mają 1000 subskrypcji.
Którzy mają 1000 wyświetleń, jak dobrze idzie.
Tak.
<laughs> Historia jest o tyle niesamowita, że to jest taki prawdziwy American Dream.
Tak, i dużo takich amerykańskich snów było dzięki YouTube'owi, bo i pamiętajmy Justin Bieber.
Dochodzimy do tego momentu, w którym można dostać się do profesjonalnego klubu futbolu amerykańskiego przez YouTube.
No właśnie, i mnie gdzieś z tyłu głowy świta też przykład takiego piłkarza, który dostał się do klubu piłki nożnej gdzieś w Japonii dzięki YouTube'owi właśnie, bo tam go skauci wyłowili, oglądając sobie filmiki.
Teraz zejdźmy na chwilę na ziemię z tych obłoków i z tego amerykańskiego snu i powiedzmy, jak wyglądają realia. Otóż zawodnik, który nagrał filmik, który mógł zrobić to w 3 milionach prób, oczywiście chapeau bas, że mógł to zrobić, że potrafi tak kopnąć, bo ja z Przemkiem gdybym stanął, to pewnie byśmy tego nie zrobili.
No właśnie.
Ale
Może mimo, że mi się udało, ja tak od czasu do czasu potrafię dobrze kopnąć.
świat sportu jest zupełnie inny jak świat YouTube'owy, tak?
Przede wszystkim to, co warto powiedzieć, to były stałe fragmenty gry. Gra zweryfikuje umiejętności tego zawodnika. Wtedy się okaże, czy tak naprawdę on ma głowę do gry, czy po prostu będzie tylko kopaczem.
Tak, Ewa Kopacz zadzwoniła do niego i zapytała: proszę pana, czy pan ma jajca do gry, czy pan się odnajdzie z kolegami w drużynie, czy pan się w ogóle nadaje? To wszystko zweryfikuje przyszły sezon, w którym Havard Rugland <laughs> zagra w klubie.
Detroit Lions.
Tak jest, test pamięci ze strefą kibica jak najbardziej zaliczony.
Havard Rugland, dziękuję Państwu serdecznie. A dlaczego? Bo gra w zespole
Detroit Lions.
Tak, a jego były kolega Jason Hanson.
Jason Hanson.
Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Teraz wyłączcie ten filmik i spróbujcie powiedzieć to z pamięci, a potem nazwijcie tego pana, którym jest Przemysław Sierakowski. I tak
Tego pana, który jest Rafałem Kuligą.
miejmy nadzieję, że te nazwiska pamiętacie i będziecie je pamiętać do grobowej deski. Dziękujemy serdecznie.
<laughs> No cześć.
Pa.
Do grubowej deski. Powiedziałeś to jak jedyneczkę. Dobra, super. Wyszło idealnie właśnie o to chodzi.
<laughs> Myślałem, że odpowiesz, a czołówka.
<laughs> Po co, no? Amerykańska Liga Futbolu Amerykańskiego. <laughs> Żeby było śmieszniej.
Już zapomniałem, jak się nazywa.
Włącz stoper.
Havard Rugland. Kurwa, jak się nazywa?
Harvard?
Havard.
No.
Kurwa, weź to wszystko zapamiętaj, że on był z Detroit Lions.
Do Detroit Lions ja zapamiętam.
To ty pamiętaj to, a ja zapamiętam, że Jason Hanson.
Lwy z Detroit.
No. Czyli tak. Ja już nie pamiętam, jak ten ziomek się nazywa. A już nie pamiętam, jak nazywa się ten ziomek.
Harvard.
Jason Hanson.
Jason, a ten. No.
Jason Hanson po 21 <laughs> Jason Hanson. Jason Hanson. Jason.
Jason Hanson. Jaki ten zawodnik? <laughs>
<laughs> Zawodnik się nazywa Havard Rugland i pochodzi z Norwegii.
Właśnie. I gra w Detroit Lions.
Tak jest, odcinek na razie jest kapitalny.
Kurs szybkiego zapamiętywania ze strefą kibica.
O, fajnie oczywiście jak tnę, nie? Zawsze musi być w ten sposób.
To wiadomo tło, którym jest historia pana, który się nazywa jak?
Havard Rugland?
Właśnie.
<laughs> Havard Rugland to jest człowiek, to jest tak jak ten, jak w Batmanie ten człowiek pytanie.
Zagadka, tak.
Tak, człowiek zagadka, człowiek pytanie.
I właśnie Harvard Rugland. Havard Rugland?
<laughs> Havard Rugland?
Jak on się nazywał?
Havard Rugland?
Aha. No nie było mnie przez tydzień. Rafał pewnie też odpoczywał, nie mówił nic przed kamerą i jesteśmy troszeczkę tacy...
Nie, tam, ja tam się czułem dobrze.
No ja czułem się tak troszeczkę... Miałem przerwę zbyt długą i no po prostu coś nie tak jest, no.
Chuj, tak to się wytnie, nie będziemy tego mówić.
No.
Ale fajnie, miałeś swój moment.
<laughs> Tak.
Miałeś swój moment do kamery.
No może skończmy teraz. <laughs>